Dobra, tak w ogóle na wstępie chciałbym was zaprosić na grupkę na Facebooku Ziomeczki Xplaya. Wpadajcie, macie tam informacje o live'ach, o odcinkach, więc nic was nie ominie. No i oczywiście też na fanpage'a xPlayGames i ty. Więc oczywiście zapraszam was, macie wszystko w opisie, lecimy z odcinkiem, pozdro. Siemanko, z tej strony xPlayGames, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy troszkę o gildii, troszkę o zarobku, zobaczycie, ile kaski sobie zarobiliśmy w sumie i mogę wam powiedzieć, na co ją przeznaczymy oczywiście w tym odcinku, jak najbardziej. Tą serdeczną pompą pozdrawiam wam serduszka na czacie, tak o, dzięki wielkie, yo! Tak więc zaczynamy od zwykłego wystawiania shopów, po prostu pokażę wam, skąd zarobiłem tę kasę, która nam się uzbierała pod koniec właśnie tych klipów, gdzie pokażę wam, ile w sumie nam wyszło. Ale powiem wam, że nie wszystko z tych rzeczy zeszło. Piłki zeszły, blaski zeszły, alchemia nie poschodziła tak łatwo, ze względu na to, że strasznie dużo jest jej na shopach i mm, ceny też moje były takie normalne jak na ceny e, rynkowe. Dobra, to jak na razie z tych shopów zarobiliśmy sześćdziesiąt jeden wonów. Prawdopodobnie, no tak myślę, żeby kupić sobie jakąś szarfę, no bo z trzynastoprocentową szarfą biegać, no to chyba, no nie za bardzo wam powiem, więc jak ktoś ma jakąś szarfę powyżej dwudziestu procent, myślę dwadzieścia jeden do dwudziestu dwóch procent z jakimiś, z jakimś wkładem oczywiście, to zapraszam bardzo serdecznie xPlayGames X. A teraz wam w sumie mogę pokazać, jak bardzo rozwinęła nasi, nam się gildia i ile mamy już członków, bo fajnie się to rozrasta, dużo osób jest na Discordzie, na którego też serdecznie zapraszam. E, wpadajcie też również na streamki, które są codziennie o godzinie dwudziestej drugiej. No mamy już ponad dwudziestu członków, czyli już dwudziestu pięciu członków. Tutaj wam pokazuję, jakie mamy poziomy, e, jakie osoby już są u nas w gildii, więc wszystkie osoby, które wpadają do naszej gildii, serdeczne pozdro dla was. No i oczywiście rozwijajcie się, mm, bo to jest jak najbardziej wskazane i po to jesteśmy, żeby być legendą, żeby no coś znaczyć na tej Polsce, bo jak na razie to jesteśmy zwykłymi ma-, małymi bobkami. Dobra, więc zapraszam serdecznie, rekru od pięćdziesiątego levela, oczywiście serdecznie zapraszam, tylko główne postacie, y, do tej gildii mogą dojść. Dropki pozostawiamy w jakichś gildiach, żeby oddawać expa. Dobra, teraz tak na klipach mamy oczywiście biologa. Powiem wam, że strasznie te notatki pali. E, tutaj nie są wszystkie klipy generalnie.
Są tutaj klipy z live'ików, czy z wszystkiego generalnie. No i powiem wam, że strasznie pali te notatki. E, nie robi mi się to <laughs> za fajnie. No ale powoli do przodu, myślę, że w końcu je skończymy. I będzie jak najlepiej. Teraz w tym klipie, jak widzicie, to było na live'iku. Pomyślałem, dobra, wbijemy mu tutaj bony, niech mu się powiedzie. Niech... I patrzcie, trzy bony wleciały, więc serdeczny pozdro dla ciebie. Niech tam tysiąc pięćset P Z ci wleci, bo pewnie jakieś zmianki, e, będziesz miał, e, więc jak najbardziej pozdro dla ciebie, byku. No, a tak generalnie na czym zarobiłem też sześćdziesiąt jeden won? E, no głównie alchemia, klepię ją sobie w D T, jak widzicie. E, też czasami na streamkach, jak były te dwa dziennie, to, e, z rana zawsze sobie klepaliśmy alchemię, więc widzieliście wszystko, jak tutaj się rozwijało. E, no i ile mi to zajmowało. No generalnie powiem wam, że, e, teraz ze względu na to, że jest wiel-, wielka, ale to wielka ilość graczy, to najlepiej, serio, ale to najlepiej, nie mówię, że ja tak robię, ale też to widziałem, że najlepiej sobie dropić po prostu nocką. E, I, e, spoty są zawsze wolne, nie ma tak, a od dziewiątej już ktoś siedzi. A druga, trzecia, czwarta, piąta nie ma nikogo kompletnie na D T, e, więc, e, <laughs> można korzystać, jeśli ktoś jest nocnym markiem albo ktoś pracuje za dnia, a mm, później wieczorki może sobie poświęcać nagranie. Więc powiem wam, że mm, alchemii się robi przyjemnie, ale też coś trzeba pomyśleć, bo jak na razie sobie robię alchemię, jest też event wielkanocny, e, na który też, e, zwracam uwagę. Tylko powiem wam, że z tym eventem wielkanocnym jest tak, że strasznie teraz mi lecą yangi z tych jajek. Nie wiem, czy też tak macie, jak tak macie, to dajcie znać w komentarzu, e, bo generalnie teraz mi lecą yangi, czy tam fasolki zen, to jest masakra, e, bo tak to mi leciały jakieś rady, zmianki, dodania, a teraz to ciągle yangi, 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 yangi i tyle. Powiem wam, no albo pogorszyli drop, albo ja mam po prostu takiego niefarta. A teraz dosyć humorystycznie pokażę wam, jak tutaj robiliśmy gala fighty z kumplami z gildii, bo pomyśleliśmy, a w sumie możemy wlecieć na odcinek z P V P, takim for fun, e, więc zapraszam do oglądania P V P. Tak wiem, nie mam E Q P V P, nie mam nic teoretycznie, e, więc takie też pytanie do was, czy nie chcielibyście, żeby właśnie tą postkę robić pod P V P, czy może bardziej, e, ona by miała zarabiać, czyli po prostu lecimy z levelem i zarabiamy nią ostro. Dajcie znać, czy tą serię i to ogólnie tego woja od dropa do wojownika rozwijamy pod P V P może, czy jednak lecimy jak to zawsze, no generalnie patrzcie, to nam uciekł, uciekł nam.
Ale jednak się pojawił, no magia. Magia to taka tylko magia u X-Playa. Więc ja wam puszczam muzyczkę i widzimy się pod koniec. Tu macie wszystkie P V P. Jak najbardziej tutaj było łatwiutko, ze względu na to, że też tu mamy wyższy level, ale tutaj niestety kolega pokazał wyższość, no bo wiadomo, jakiś tam E Q już ziomek miał, e, a my, <laughs> można powiedzieć, nic a nic, co e, tygra plus sześć. Oczywiście ekwipunek też będzie trzeba załatwić na tego woja, ale teraz ze względu na to, że był event wielkanocny, to się jak najbardziej na niego, mm, na nim się skupiliśmy i nic nie robiłem na tym woju, można powiedzieć. Tylko czytałem biologa, ale powiem wam, ten biolog to jest masakra, o czym już mówiłem. Dobra, więc puszczam muzyczkę, pozdro z fartem, widzimy się w ostatnich klipach. No i tak na koniec odcinka serdeczne pozdrowienia dla każdego, kto mi pisze generalnie na P W. Serdeczne pozdro dla was. No i nic, fajnie, że jesteście. Jeszcze raz was zaproszę na wszystkie live'iki, które są codziennie, codziennie o godzinie dwudziestej drugiej. Więc serdecznie was zapraszam. Tyle w temacie. trzy, dwa, jeden, siema!